Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski. Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
I prawu Rzeczypospolitej Polskiej sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, jej mieszkańców. Teraz kolejno będę wyczytywał imiona i nazwiska Państwa radnych. Każdego wyczytanego radnego proszę o powstanie i potwierdzenie woli złożenia ślubowania słowem ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem formuły tak mi dopomóż Bóg. Bieniek Bogdan.
Ślubuję, tak mi dopomóż.
Dziękuję. Blicharczyk Jakub.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Celarek Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Cena Jakub.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Cieplińska Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Gąsiewski Damian.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Goras Mirosława.
Ślubuję.
Dziękuję. Jastrzębska Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Klimek Jacek nie ma. Kokoszka Marian.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Kołacz Bogusław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Miłość Adriana.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Nowakowski Zdzisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Skowron Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Stala Józef. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Surowiec Anna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Szabla Łukasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Szostak Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Szpic Dorota.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Wesołowski Sławomir.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Wolska Jolanta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Wójcik Robert.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Zalotyński Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Gratuluję i stwierdzam, że radni, którzy złożyli ślubowanie, przystąpili do wykonywania mandatu radnego Rady Miejskiej w Mielcu.
Ślubuję,
Że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd
a powierzony mi urząd
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.